My name is E Double. Their name is PJ Harvey. Let's go. Mama told me. Yeah. Black
Cześć, siemano, z tej strony Maksiu i jestem dzisiaj sam na Smoczej Krainie. Tak, niedawno zostałem na nią dodany, ale już jak widzicie trochę sobie eku zebrałem. Akurat teraz jestem sam na serwerze, a to będzie takie jakby wprowadzenie do nowej serii. Tak. <laughs> Jeszcze nie wiedzą, co ja knuję. Tutaj nawet nie wiem, czy to jest domek. To tam, nie wiem, czy chyba admin jakiś bawi. O! Dobra, dzisiaj chyba trochę sobie pozwiedzamy, później pobudujemy i będzie gites. O, marchewki, ziemniaki. A ziemniaki są? Nie widzę tylko. U, ziemniaki. Bulwy. Chyba ta osoba się nie pogniewa, jak jej trochę tych bulw wezmę. To ja tylko pożyczam, ja nie kradnę. Pamiętaj, kolego, którego to jest dom. Ja tylko pożyczam. Nigdy nie kradnę. Ale za to ci to od nowa posadzę, żebyś się później na mnie nie pogniewał. Aj, tak nie mogę wejść. A, teraz są prywatne te rzeczy. Dun, dun, dun. Może wysyłanie świata. Jestem sam, to nie fair. Może następny odcinek coś ze mną nagra, bo teraz nikt mnie nie lubi. Dobra, pozwiedzamy, pozwiedzamy. Tu jest nether, do netheru nawet nie wchodzę. Nie? Tutaj jest diamentowa linia internetowa. <laughs> Wyłącz. Ja to zawsze wyłączam. Chodźcie, tam to coś świeci. Co to jest? To jest tamto? O lol. Ciekawe, czyje to jest. Czy to jest domek kamienia? To będzie chyba portal do netheru. Tam na górę wejść. Magazyn. Ja chyba nic nie otworzę. O, sypialnia. O, farma. Farma. Co to jest? Jakaś farma czegoś? Będę farmę zwierzątek. Tak myślę. Sprawdźmy nową rzecz.
No jest 3, dobra, jest git. A tamto wam nie pokażę. O, Sparta! Wow. Tym lepiej nie będę podchodził. Zamek. O, mini zameczek, tak fajnie. Dobra, co tu można jeszcze zwiedzić? Pójdziemy chyba do chałupy Mikrokamila. Ciekawe, czy coś jest w tej Sparcie. Sparta, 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 o nie. Ja się go boję. Nie, ja tam nie idę. Wyszedł. Ciekawe, czemu od razu wylazł. Dobra, tutaj jest czyjś domek, to jest enchanting tablet. Enchant table. To na którym można enchantować, ten sobie coś zenchantował. U, już dobrze chyba jest. Dobra. Chyba trochę dobrze jest zrobiony. O, szósty. Ja tam. Dobra, chyba zacznę. No, odcink chyba mój domek trochę porobię. Dun, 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 dun. To jest publiczna kopalnia, która jest tam bardzo, bardzo głęboko. <laughs> Tu przed chwilą byłem. Dun, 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 dun. Jest łopata, jest git. Kopiemy, kopiemy żwirek. Kopię żwirek. Nie wiem, czemu jak tutaj kopię, to mam takie lagi. Że kopię, a nie wypada. No, już się naprawiło. Dobra, to postawię pochodnie na razie tu, bo tutaj jest git. Nie wiem, chcę wam podziękować też za 35 widzów, których zdobyłem. Chciałbym podziękować też dla Mikro Kamila i dla tego. Zaraz wam podam jego nick, bo nie pamiętam. Gaming 4UP 4UPL. Tak, tak wygląda jego nick. Dyn, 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 dyn. Tutaj jeszcze jeden trzeba zamienić. Tak, nie poprawili wszystkiego, wszystkich bugów z oświetleniem w nowej wersji. O, żelazo. No. Dobra, zbuduję to poza odcinkiem. A tak w ogóle to miało być tylko takie, wiecie, wprowadzenie do filmu. A więc ja się chyba będę z wami żegnał. Dobra, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, narka.